Maj to tradycyjnie okres matur. Dziś drugi dzień egzaminów, matematyka. Zapytaliśmy uczniów zespołu szkół numer 1 i numer 2, jak wypadł im ten egzamin.
Bo obawiałam się właśnie matematyki, ale myślę, jestem dobrej myśli, że będzie dobrze.
Matura była łatwiejsza od próbnego egzaminu, czy trudniejsza?
Chyba trudniejsza.
Generalnie nie było ciężko, raczej myślę, że będzie na plus. Także.
Matematyka ci to jest ten przedmiot, który ci leży, czy niekoniecznie?
Tak, raczej leży, więc myślę, że nie byłem raczej postresowany.
Jak ci poszła matura z matematyki?
Akurat matematyka jest moim ulubionym przedmiotem, więc nie było źle.
A język polski?
No tu gorzej właśnie. <laughs> Przez to, że jestem na matematycznym, no humanistyczne u mnie umierają.
Niektórzy się obawiają szczególnie matematyki, ty też się tego obawiałaś?
Nie, bardziej się obawiam ustnego angielskiego. Pisemne egzaminy jakoś mnie nie stresują.
Zadania były na pewno różnej trudności. Jedne wydawały się banalne, a drugie wręcz przeciwnie, także wszystko się okaże.
Matematyka to jest ten przedmiot, który ci leży, czy niekoniecznie?
Nie, właśnie niekoniecznie. <laughs> Także matematyka to był największy stres tej matury.
Ja lubię matematykę, więc raczej sobie radzę, poradziłem sobie.
Zamknięte były dosyć proste, otwarte troszkę gorsze.
Wszystko poszło zgodnie z moimi oczekiwaniami.
Matematyka teraz na maturze była łatwiejsza od egzaminu próbnego, czy trudniejsza twoim zdaniem?
Łatwiejsza. Moim zdaniem no, dużo łatwiejsza.